Witajcie, kochani. Dzisiejszy przekaz zatytułowałam Cud tworzenia, cud istnienia. Przekonanie o tym, że sami decydujemy, czy chcemy, czy nie posiadać potomstwo i w jakim czasie, jest błędne. Dusza już 9 miesięcy przed poczęciem wybiera sobie ciało, wie, do jakiej rodziny chce przyjść, do jakiego kraju. Wybiera rodziców, wybiera ród w celu przepracowania lekcji, aby wznieść się na wyższy poziom. Bardzo ważne jest to, jak zostaliśmy poczęci, czy odbyło się to w miłości między partnerami, rodzicami, którzy bardzo pragnęli, abyśmy się pojawili w ich życiu. Oczekiwali Ciebie jako boskiej, ukochanej istoty. Wtedy z pewnością Twoje życie jest o wiele szczęśliwsze. Wszystko układa się po Twojej myśli. Akceptujesz siebie, jesteś akceptowany. Wszystko, co Cię w życiu spotyka, odczuwasz jako piękne, Twoje. Przyciągasz wspaniałych, rozumiejących, akceptujących Cię ludzi. Przyciągasz do swojego życia najbardziej pasującą bratnią duszę, partnera. Przyciągasz szczęście, radość, miłość, pieniądze, życie w zachwycie. Cały wszechświat pracuje na Twoją korzyść. Bardzo często jednak bywa inaczej. Jesteśmy niechcianym jajkiem niespodzianką. Już sam fakt, że poczęliśmy się z zaskoczenia, pierwsza myśl, uczucia, słowa rodziców, partnerów na wieść, że się pojawiłeś, mają wpływ na całe życie. Co teraz zrobimy? Że to nie ten czas, nie te warunki, że dziecko będzie przeszkodą w realizacji życiowych planów, pretensje, myśl o aborcji i wiele innych ma ogromny wpływ na to, co spotka nas w życiu.
Od momentu poczęcia dziecko jest świadome, co dzieje się dookoła. Często już w łonie mamy otrzymujemy przekonania, uczucia i poglądy rodziców. Odczuwamy strach, stres przed tym, co nastąpi, co nas czeka. Wchłania się każda myśl, każde słowo wypowiedziane w tym okresie przez rodziców, przez osoby z otoczenia. To ma wpływ na poziom adrenaliny i serotoniny u dziecka, hormonów szczęścia. Które słowa najczęściej spotykasz w życiu? Czy dają ci one poczucie bezpieczeństwa? Poczucie, że jesteś cudowny? Pozwalają cieszyć się życiem? Takie, które podnoszą cię na duchu, sprawiają, że czujesz się kochany, potrzebny. A może częściej słyszysz takie, które sprawiają, że czujesz się bezwartościowy, niezasługujący na szczęście, miłość, radość, obfitość, które powodują u ciebie poczucie winy. Wśród dawnych hawajskich plemion, zanim dotarło tam chrześcijaństwo, nie wolno było w obecności ciężarnej kobiety powiedzieć ani jednego złego słowa, żadnych kłótni, złych wieści. Wierzono, że w ten sposób zapewni się dziecku odpowiednią energię, wibracje, warunki do prawidłowego rozwoju i szczęśliwego życia. Ciekawe, w jakiej atmosferze poczęliśmy się, o czym rozmawiali nasi rodzice, bliscy, czy byli szczęśliwi w tym momencie życia, jakie uczucia i zdarzenia towarzyszyły mamie przez okres ciąży. Czy była rozumiana, kochana? Czy nie zaśmiecała swojego umysłu niestrawnymi telewizyjnymi programami? I czy witano nas z radością, miłością i akceptacją?
A może raczej był to strach, kłótnie, wymówki i od razu byliśmy odrzuceni. Czy czuliśmy akceptację ojca i czułość dawaną mamie, gdy byliśmy pod jej sercem? Jeśli cię odrzucił na myśl o twoim istnieniu, najczęściej będziesz przyciągać do swojego życia partnerów o takich samych programach. A co jeśli byłeś oczekiwany jako dziewczynka, a urodziłeś się jako chłopiec lub odwrotnie? Masz w pamięci komórkowej brak akceptacji rodzica, jego niezadowolenie, zawiedzione ambicje co do ciebie jako syna czy córki. Takie kobiety często mogą mieć więcej tak zwanego pierwiastka męskiego. Walczą w życiu o swoją kobiecość. Mężczyźni z taką pamięcią w komórkach często są zniewieściali, brak im genu ojcostwa, często wierności, nie są wsparciem dla partnerki. W zasadzie trudno jest im pełnić w związku, w życiu rodziny rolę samca alfa. Tutaj może mieć początek obojnactwo lub homoseksualizm. Program, że osoba nie czuje się dobrze w swoim ciele. Jeśli były takie sytuacje, życie niewątpliwie nie staje się łatwiejsze. Warto zdawać sobie sprawę z tego, aby się oczyścić i wyrzucić te programy z pamięci komórkowej, aby uzdrowić swoje życie. Niezmiernie ważne jest to, czy poczęliśmy się w tak zwanej czystej macicy. Jeśli przed twoim poczęciem w macicy mamy obumarł płód, czy to samoistnie, czy kobieta dokonała aborcji, nosisz w sobie tak zwaną pamięć śmierci z łona mamy.
Wtedy wiele rzeczy w życiu może się komplikować. Przekazujesz tę pamięć swojemu potomstwu w myśl zasady, że w przyrodzie nic nie ginie. Zauważyłam u osób, z którymi pracowałam w stanie teta, że większość z nich, mając pamięć śmierci z łona mamy, częściej nie może mieć dzieci, dochodzi do poronień, częściej wykonują aborcję albo rodzą się w ich związkach dzieci chore. Bardzo te osoby często ulegają wypadkom, dziwnym zdarzeniom. Jest taka prawidłowość, którą zobaczyłam. Zadzwoniła do mnie kobieta ze Szwecji. Ma syna jedynaka, od wielu lat starali się z żoną o potomstwo. Pytała, czy potrafię pomóc. Trochę trwało, zanim sama zdecydowała się na sesję. Często tak jest, że mimo iż pomoc jest na tacy, podświadomość będzie robiła wszystko, żebyś się nie oczyścił. Pozostał w starych paradygmatach, w starym bagienku. To co, że złe, myśli sobie podświadomość. Ale to znam, a to, co znane, jest bezpieczniejsze od nieznanego. I co się okazało? Kiedy kobieta była młodą dziewczyną mieszkającą na polskiej wsi, zaszła w ciążę z dużo starszym żonatym mężczyzną. Dostała od niego pieniądze i usunęła ciążę. Potem, będąc już mężatką, zanim urodziła syna, poroniła. Przyczyną była toksoplazmoza. Dopiero z następnej ciąży urodził się jej syn, który potrzebował pomocy. Oczywiście, co nosił w swojej pamięci komórkowej? Pamięć śmierci z łona mamy. To jedna z przyczyn braku potomstwa.
Podczas sesji oczyściłam jego pamięć komórkową. Miał też silne ślubowania zakonne z innych wcieleń dotyczące czystości, celibatu, co skutecznie utrudnia w niektórych przypadkach rodzicielstwo. Wpoiłam dużo miłości i aktywowałam w jego pamięci komórkowej gen ojcostwa. Zgadnijcie, co się zadziało. Niestety nie mogę podzielić się całą historią, bo obowiązują prawa, prawo wolnej woli osoby, która się uzdrowiła. Obowiązuje dyskrecja. Ale Tomasz jest szczęśliwym tatą. Przepracowałam też z jego mamą wybaczanie sobie, innym, pozbycie się traum i uzdrowienie wielu innych aspektów życia. Oczyszczenie macicy z pamięci śmierci. Przy okazji zobaczyłam, jakie ciała zasiedliły dusze dzieci, których nie urodziła. Szybko się inkarnowały w najbliższej dla niej rodzinie. Pani bezbłędnie je rozpoznała, nawet czuła z nimi niezwykłą więź, nie wiedząc z jakiego powodu. Jeden chłopiec z jej rodziny, dusza, która nie chciała przyjść przez jej ciało, to syn brata, jej chrześniak. Wpoiłam mnóstwo miłości i uczuć, których tak naprawdę nie znała ta kobieta. Wyciągnęłam wiele błędnych przekonań i wpoiłam nowe, pozytywne. Aktywowałam w stanie teta gen miłości małżeńskiej, którego moc spada średnio co 3 lata. Zaczęły się w jej związku dziać cuda, nowy miesiąc miodowy, jak napisała mi pełna wdzięczności. Ponad połowa ciąż to ciąże bliźniacze, przy czym rodzi się tylko jedno dziecko. Płód drugiego albo obumiera, albo wchłania się do organizmu żyjącego dziecka.
Takie osoby przez całe życie czują pustkę, tęsknotę, częściej są depresyjne. Niby wszystko mają, ale czegoś lub kogoś im brakuje. To pamięć w ich komórkach, gdy poczęli się jako bliźniaki, ale sami przyszli na świat. W stanie teta rewelacyjnie wyciąga się pamięć tych zdarzeń i osoby zmieniają swoje życie diametralnie. Spotkałam chłopczyka, który urodził się ważąc 70 dekagramów. Mama dostała wysokiego ciśnienia i aby ratować jej życie, lekarze wykonali cesarskie cięcie. Chłopczyk przeżył, dorastał w inkubatorze do prawidłowej wagi prawie 4 miesiące. Gdy go zobaczyłam pierwszy raz i jego przerażonych rodziców, miał niecały roczek. Wyglądał jak bezkręgosłupowy balonik opierający się o kolana taty. Zobaczyłam, że począł się jako trojaczek. Dwie dusze pozbyły się ciał w łonie mamy. Była tak mocna pamięć śmierci w łonie, że duch próbował wyciągnąć jego duszę z ciałka. Jeszcze nie zaczęłam sesji, a Adaś sam usiadł przy mnie. Sama moja obecność i olbrzymia moja wiara w Stwórcę rozpoczęła uzdrowienie. Oczywiście pomogłam rodzicom. Przepracowali strach i wiele, wiele innych spraw. Dzisiaj Adaś ma ponad 3 latka. Biega, jest uzdrowiony. Rehabilitacja do 6 roku życia, niedorozwój mózgu zaprogramowany przez lekarzy, nie ma miejsca. Chłopczyk po uzdrowieniu poprzez Stwórcę wszystkiego, co istnieje, jest bardzo sprawny. Ma nieprzeciętną inteligencję. To dziecko tęczy, które tak bardzo chciało być tu, na tym świecie, radością rodziców i uzdrawiać ziemię swoją wibracją.
Odkryłam jeszcze przy okazji coś fascynującego. Chłopczyk w innym wcieleniu był moim ukochanym tatą, który samotnie wychowywał mnie po śmierci mamy, która zmarła przy porodzie. W tym życiu mu się odwdzięczyłam. Prawdziwy cud. Bardzo ważne jest też to, ilu miałeś partnerów seksualnych w swoim życiu i czy jesteś wierny, wierna osobie, z którą poczynasz nowe życie. Podczas aktu seksualnego wymienia się informacja zakodowana w nas na poziomie DNA. Dlatego nie bez znaczenia jest to, czyje DNA nosisz w sobie i przekazujesz swojemu potomstwu. Geny przyklejają się do pola morficznego rodu. Gdy ktoś miał romans wiele pokoleń wstecz, może się urodzić dziecko z cechami tamtej osoby. Często ma to wpływ też na wygląd, ale i charakter choroby twojego dziecka, obce inne DNA w twojej pamięci komórkowej. Bywa tak, że u partnerów mających gen wierności, którzy nie zdradzają się, rodzi się dziecko zupełnie niepodobne do ojca, mamy czy ich rodzin. Są przypadki, że na przykład u białoskórych partnerów rodziły się dzieci o innym kolorze skóry. To właśnie pamięć wcześniejszej wymiany informacji genetycznej. W stanie teta wykonuję wspaniałe uzdrowienie, które Stwórca prowadzi w łonie mamy. Uzdrawianie, kiedy byłeś w łonie mamy. 7 pokoleń do tyłu i 7 do przodu. To uzdrawianie ma zadziwiającą moc. Rozpuszczają się emocje negatywne, uczucia. Uzdrawia się całe życie, kiedy byłeś w łonie mamy.
Łagodzi to i zapobiega wielu chorobom, przy tym alkoholowemu zespołowi płodowemu, zaburzeniom afektywnym dwubiegunowym, nadpobudliwości psychoruchowej i autyzmowi. Śpiewam pieśń serca i uzdrawiam połamaną duszę osoby poprzez siódmy plan, poprzez światło Stwórcy wszystkiego, co jest. W stanie teta łączy się ze Stwórcą i poprzez obserwatora, jakim jestem, uzdrawia się ciało, dusza, wszystkie aspekty życia danej osoby. Wielka wiara w Stwórcę to wiara w cuda. Pozdrawiam Cię z miłością i światłem. Moi drodzy, dziękuję Wam za lajkowanie moich przekazów, za komentarze, za rozsyłanie, dzielenie się tą wiedzą z innymi osobami, które są na nią gotowe. Jestem bardzo wdzięczna. Wierzę, że dzielenie się z Wami moją wiedzą służy wzrastaniu świadomości, ulepszaniu Waszego życia i zrozumieniu, że jesteśmy wielowymiarowymi istotami w ludzkich ciałach. Serdecznie Was proszę o komentarze. Być może coś szczególnie Was interesuje, więc na podstawie komentarzy postaram się nagrywać przekazy na tematy, które Was interesują. Jeszcze raz dziękuję, jestem niezmiernie wdzięczna. Wasza dobroć powróci do Was wielokrotnie. Dziękuję, pozdrawiam.